No ta data i godzina robi wrażenie. Monika Kubiaczyk z nami, tak.
Bardzo odważnie, dokładnie.
Zobaczymy, czy się potwierdzi.
Yy, tak, no byłoby to ciekawe doświadczenie. Ja bym się bała na miejscu.
No być może. Zobaczymy, jak to będzie.
Tak.
Na pewno sprawdzają nam się wasze przepowiednie sprzed kilku dni, że od dzisiaj zaczyna się już ta lepsza, cieplejsza pogoda.
Tak, dokładnie. Tak, nie wszystkie prognozy długoterminowe są takie, żebyśmy chcieli, żeby się sprawdziły, ale akurat te takie były, bo już od tygodnia w prognozach długoterminowych pojawiało się słońce, pojawiał się wzrost temperatury. No i trzymaliśmy mocno kciuki, żeby to wszystko się sprawdziło i proszę, oto mamy nadchodzący weekend słoneczny z temperaturą do trzydziestu stopni, a już dzisiaj słońca nie zabraknie. Co prawda temperatura może jeszcze nie będzie wysoka, ale zmierzamy w dobrym kierunku. W kolejnych dniach stopień po stopniu będzie robiło się coraz cieplej, a i słońca nie zabraknie przynajmniej do niedzieli. Będą pojawiać się małe deszczowe akcenty. I dzisiaj taki na przykład w Suwałkach, a na pozostałym obszarze słonecznie, pogodnie, w niektórych miejscach, jak widać, bezchmurnie. Zobaczmy zatem, co w mapach. Jesteśmy oczywiście w zasięgu w końcu układu wysokiego ciśnienia. Ten słoneczny wyż dzisiaj przykryje sobą cały obszar naszego kraju. I tylko na północnym wschodzie po południu chmury frontowe mogą się zaznaczyć swoją obecnością właśnie w Suwałkach. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce zachmurzenie małe, liczne rozpogodzenia do bezchmurnego nieba i temperatura od piętnastu do dwudziestu trzech stopni. Najcieplej będzie na ziemi lubuskiej, wiatr powieje z północnego wschodu i będzie on umiarkowany. Natomiast już na Mazowszu, na Warmii i Mazurach oraz na Podlasiu wiatr dziś będzie nieprzyjemny w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Z przyjemnych rzeczy no to oczywiście niebo, które będzie bezchmurne zarówno w Olsztynie, w Warszawie oraz w Łodzi. Nieco gorzej na Podlasiu. Zachmurzenie umiarkowane w Białymstoku i duże w Suwałkach. I to właśnie tam szansa na popołudniowy przelotny deszcz. Wracamy na południe i tutaj żadnych potknięć w postaci deszczu, będzie słonecznie od rana do wieczora. No i temperatura też bardzo e, ładnie się prezentująca, dziewiętnaście stopni w Zakopanem, Rzeszów, Lublin taka sama sytuacja. Jeszcze cieplej w Kielcach, najcieplej będzie w stolicy Małopolski, dokładnie w Krakowie. Zobaczymy w najcieplejszym momencie dnia dwadzieścia jeden stopni. Wiatr będzie umiarkowany i powieje z północnego zachodu. I na zachód się przenosimy na sam koniec. Tutaj również zachmurzenie małe, będzie bardzo słonecznie i temperatura wszędzie powyżej dwudziestu stopni. dwadzieścia jeden we Wrocławiu oraz w Opolu, dwadzieścia dwa w Katowicach i dwadzieścia trzy w Zielonej Górze. Wiatr tutaj będzie północny, umiarkowany. I tak w kolejnych dniach, tak jak wspomniałam, będzie się ocieplać aż do weekendu, gdzie będzie gorąco, miejscami nawet upalnie. A to wszystko oczywiście do sprawdzenia w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.